Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witam Cię w sto dwudziestym trzecim odcinku podcastu Rób WordPressa. Jest to chyba pierwszy odcinek w całej mojej podcastowej karierze, który nagrywam drugi raz. Nagrałem go w ubiegłym tygodniu, zostało mi go tylko zmontować, tak aby opublikować go w poniedziałek, czyli dzisiaj, kiedy nagrywam po raz drugi. Natomiast podczas montażu wydawało mi się, że mogłem to nagrać dużo lepiej i o ile pod kątem tematycznym odcinek się nie zmienił i zakres poruszanych tematów jest praktycznie identyczny jak w tym pierwszym podejściu, no to myślę, że ta druga próba będzie znacznie lepsza. Być może wpływ ma na to taki fakt, że teraz nagrywam, można powiedzieć, bezpośrednio po weekendzie w poniedziałek rano, czyli z taką nową energią i mam nadzieję, że będzie to dla Was też dużo lepsze w odbiorze niż to, co zostało nagrane w ubiegłym tygodniu. Jak zwykle w podcaście jest ze mną partner, czyli marka CyberFolks, która oferuje hosting i domeny dla Waszego WordPressa i tutaj mam też takie małe ogłoszenie, które w zasadzie jeszcze nie jest tak stuprocentowo pewne, natomiast już mogę zapowiedzieć, że prawdopodobnie szóstego kwietnia o jedenastej będziemy organizować wspólnie webinar. A co do szczegółowego zakresu tematycznego tego webinaru i też jeszcze potwierdzę Wam tą datę stuprocentowo pewnie w kolejnym odcinku, to tu się jeszcze musicie uzbroić w chwilę cierpliwości, natomiast wstępnie możecie sobie zarezerwować już ten szóstego kwietnia, godzinę jedenastą zero zero. A tematem dzisiejszego odcinka będą kursy online jako forma nauki WordPressa, nau-, nauki budowania stron na WordPressie. Ten temat pojawił się już jakieś pół roku temu, może nawet trochę więcej niż pół roku w moich vlogach na YouTubie. Natomiast on wrócił w podcaście teraz, bo w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach, powiedzmy od początku tego roku, dostałem kilka pytań taką drogą gdzieś tam prywatną, jakimiś czy to mailami, czy wiadomościami prywatnymi w social mediach na temat tego, jak uczyć się WordPressa i czy ewentualnie polecam jakiś kurs taki na początek, żeby zacząć z jakimś takim dobrym poziomem wiedzy i po prostu nauczyć się tworzyć tych stron. No a druga kwestia to jest to, że pewnie z, ze względu na to, jakie rzeczy obserwuję i, i jakich rzeczy gdzieś tam szukam w internecie, no to wszelkie reklamy kursów WordPressowych do mnie docierają. Jestem pewnie w targecie tych algorytmów, które odpowiadają za dobieranie grupy odbiorców do konkretnych reklam, więc też czasem tak z ciekawości sobie wchodzę na takie strony z ofertami kursów i sprawdzam, co tam ciekawego oferują twórcy tych kursów. I tutaj na początku może odniosę się do samej formy, czyli do, do tych kursów online. Zwykle są to kursy w formie wideo plus jakieś tam dodatkowe materiały. I myślę, że są to, że jest to bardzo fajna metoda na, na naukę zarówno WordPressa, jak i innych rzeczy. Ja akurat z kursów WordPressowych nie korzystam, natomiast korzystałem z wielu innych kursów online, które dotyczyły powiedzmy jakiegoś tam innego zakresu niż, niż WordPress, natomiast bardzo lubię tą formę przyswajania wiedzy i, no i sam też stworzyłem kurs, o którym powiem trochę później. No ale gdyby, gdyby to było tak, że te kursy są świetne i jaki nie weźmiemy, to, to będzie ok, no to pewnie nie nagrywałbym tego odcinka podcastu. Dlatego, że tutaj też będę się trochę czepiał do, do kursów i do twórców tych kursów, jeśli chodzi o to, co, co gdzieś tam mamy na, dostępne na, na polskim rynku. Oczywiście nie będę tutaj się odnosił gdzieś tam personalnie, czy, czy, czy z nazwy danego kursu do, do tego, co, co tam się dzieje, natomiast chciałbym zwrócić Waszą uwagę na kilka takich aspektów, które są moim zdaniem bardzo dużym nadużyciem, jeśli chodzi o, o te tematy związane z kursami. No tu oczywiście jestem też w takiej roli, gdzie w pewien sposób jest to jakaś moja konkurencja, tak? Bo też, tak jak powiedziałem, wydałem jakiś swój kurs, napisałem książkę, nagrywam ten podcast, którego właśnie słuchasz, więc w pewien sposób jest to gdzieś tam moja konkurencja. Co prawda nie mam w ofercie kursu, o których będę dzisiaj opowiadał, czyli, czyli takiego kursu powiedzmy od zera do bohatera, natomiast no, tak jak mówię, wypowiadam się z punktu widzenia gdzieś osoby, która też tworzy, ale osoby też, która szkoli, która na sali szkoleniowej w przeciągu ostatnich tam powiedzmy dwóch lat spędziła pewnie około pięciuset godzin i z reguły były to takie kursy właśnie od zera do bohatera, więc mam też trochę obraz sytuacji z drugiej strony, jak to wygląda właśnie w przypadku szkolenia ludzi, czy no na sali, czy w formie online, ale w takiej formie na żywo. Wiem też mniej więcej, jak ten WordPress jest przyswajany przez różne osoby i, i jakie problemy po drodze napotykają kursanci czy uczestnicy takich szkoleń. Pierwszą taką kwestią, do której się tutaj przyczepię, no to są same treści, które są przekazywane w ramach takich kursów. I mam tu na myśli sytuację, w której taki trener, twórca takiego kursu sam, można powiedzieć, nie do końca chyba rozumie pewne zagadnienia, a przekazuje wiedzę dalej i, co ważne, przekazuje często jakieś bardzo złe praktyki bądź rozwiązania, które, no krótko mówiąc, są dalekie od takich rozwiązań zgodnych ze sztuką, zgodnych z dobrymi praktykami. I niestety tutaj w wielu kursach, w wielu programach takich kursów, które przeglądnąłem, bo oczywiście nie widziałem tych wszystkich kursów od środka, natomiast z tego, co, co widziałem w jakimś tam opisie na stronie sprzedażowej, no to wielokrotnie znajdowały się tam takie tematy jak, nie wiem, wtyczki do backupu na przykład, czy wtyczki zabezpieczające i na przykład polecanie WordFence'a czy innych tego typu rozwiązań jako taki lek na całe zło. No, jak wiemy, nie jest to zbyt optymalne rozwiązanie. No a choćby wtyczki do backupu, no to również kwestia tego, że w takim kursie było po prostu jak zainstalować i, i skonfigurować taką wtyczkę, a nie było nic na temat tego, jak ten backup odzyskać, gdzie go przechowywać i tak dalej, chyba że, że gdzieś tam nie było to po prostu wymienione, bo tak jak mówię, no nie widziałem wszystkich kursów od wewnątrz, więc też mogę się tutaj mylić. Natomiast no, samo to gdzieś tam już daje do myślenia, że być może nie do końca ten człowiek, który taki kurs nagrał, wie, o czym mówi i być może uczy jakichś złych praktyk. No i niektóre kursy, które można powiedzieć są komunikowane jako kurs, który nauczy Cię, jak tworzyć profesjonalne strony na WordPressie, to tak naprawdę powinien się nazywać kurs, który nauczy Cię, jak zrobić stronę korzystając z gotowych motywów i Elementora. Bo bardzo często te kursy, które właśnie mówią Ci, że będziesz miał nieskończone możliwości i po kilkugodzinnym kursie będziesz tworzyć profesjonalne strony internetowe, tak naprawdę sprowadzają się do tego, że uczą tam, jak zainstalować WordPressa najczęściej za pomocą jakiegoś autoinstalatora, potem jak skonfigurować sobie jakiś tam motyw, zaimportować demo i no i tak naprawdę na tym się kończy. Ewentualnie dorzucają jakieś lekcje na temat tego, jak zainstalować wtyczkę do formularza kontaktowego, czy jeszcze kilka innych wtyczek. Z drugiej strony znowu widziałem też takie kursy, które wydaje mi się dosyć kompleksowo podchodziły do tematu, omawiały zarówno wady, jak i zalety tych page builderów, omawiały Gutenberga i widać było, że ten zakres tematyczny jest zrobiony tak rzetelnie i faktycznie może być to fajne wprowadzenie do WordPressa, fajny pierwszy krok, aby zrobić jakąś stronę na WordPressie, aby w ogóle zacząć się uczyć. Ja tutaj absolutnie nie będę polecał żadnego konkretnego kursu, bo tak jak mówię, nie widziałem ich od środka, no żeby tak polecić go z czystym sumieniem, no to albo musiałbym zrobić go sam, bo wtedy wiedziałbym, co tam jest w środku, no albo musiałbym obejrzeć taki kurs, zobaczyć i wtedy mógłbym powiedzieć faktycznie, że to jest dobry kurs, wykorzystaj go. Natomiast no, jeśli wejdziesz sobie na, na kilka takich stron sprzedażowych, no to, to myślę, że też będziesz w stanie się zorientować, jak to wygląda. Tutaj też warto zwrócić uwagę, kiedy dany kurs powstał, bo co prawda to już było takie trochę moje poszukiwanie tych kursów. Jak się przygotowałem do tego odcinka, no to wpisałem sobie w Google jakiś tam kurs WordPress czy tego typu frazę i tam wyskoczyło mi kilka kursów z takich marketplace'ów, gdzie na przykład był kurs oparty o WordPressa jeszcze z linii cztery dziewięć bądź WordPress tam pięć zero, pięć jeden, no a na ten moment no to już, już są pewne mechanizmy dużo, dużo bardziej zaawansowane, choćby tutaj kwestia związana z Gutenbergiem i tak dalej, więc też warto zwrócić uwagę pod kątem aktualności tych treści, jak to, jak to się ma do roku, w którym chcemy taki kurs zrobić i, i zacząć pracować z takim kursem. No bo jeśli to jest kurs stworzony na przykład trzy lata temu i dotyczy on właśnie takiego WordPressa od podstaw, no to może być kiepsko z aktualnością tych materiałów. A drugi taki aspekt, który mnie bardzo irytuje i do którego również się będę czepiał, to są takie obietnice składane właśnie gdzieś tam na tych stronach sprzedażowych czy na reklamach w mediach społecznościowych i najczęściej brzmią one w sposób tam taki, że nie wiem, poświęć x godzin, zostań profesjonalnym twórcą stron internetowych i zarabiaj dzięki temu ileś tam tysięcy miesięcznie. No niestety, ale to jest jakaś jedna wielka bzdura, bo jeśli ktoś mi pisze, że w cztery czy tam w sześć godzin nauczy mnie od podstaw tworzenia stron, profesjonalnych stron na WordPressie i dzięki temu będę zarabiał nie wiadomo ile tysięcy w ciągu miesiąca, no to to jest totalny bullshit. No niestety, ale siedzę w tym temacie już od tylu lat, że wiem, że to jest po prostu jakaś absolutna głupota. Jeśli weźmiemy kogoś bez żadnego doświadczenia, kto chce się nauczyć, no to niestety po tych czterech godzinach, owszem, on, można go nauczyć w te cztery godziny instalacji WordPressa, konfiguracji jakiejś podstawowej, czy choćby właśnie pracy z podstawowymi jakimiś tam template'ami, które instalujemy, importujemy sobie jakieś demo, modyfikujemy, no to faktycznie ok, tu się zgadzam, jest to jak najbardziej możliwe. Natomiast no pytanie, gdzie tutaj mamy ten profesjonalizm i doświadczenie, które na przykład inni wykonawcy zbierają przez kilka lat.
I zwykle jest tak, że taki twórca po takim kursie no, umie zrobić wszystko tak, jak go nauczyli na kursie. Jeśli jeszcze to było zgodne z dobrymi praktykami, no to pół biedy. Natomiast w każdej jakiejś tam nawet najdrobniejszej kwestii, która odbiega powiedzmy od jakiegoś tam standardu, jeśli trzeba coś, coś niestandardowego zrobić, no to tutaj już się pojawia problem. No oczywiście każdy kiedyś jakoś zaczynał i wiadomo, że nikt, kto, kto robi teraz te strony na przykład na, na bazie takich autorskich motywów programowanych na bazie projektu, czy, czy pisze autorskie wtyczki, no wiadomo, nikt się z tym nie urodził, każdy jakoś tam do tego dochodził, natomiast no tutaj składanie takich obietnic i budowanie takiej pewności siebie i takiego poczucia zajebistości u tych kursantów, no to jest chyba yy, najgorsze w tych, w tych wszystkich kursach, bo o ile jeszcze ta komunikacja jest prowadzona w taki sposób, że nie wiem, jeśli potrzebujesz strony, kup mój kurs, nauczę cię, zobaczysz, jak zrobisz to samodzielnie i będziesz dumny czy dumna ze swojej strony. Super, to, to mi się jak najbardziej podoba, bo WordPress daje takie możliwości, że, no, że można sobie taką stronę wyklikać, przygotować i, i faktycznie gdzieś, jeśli potrzebujemy dla, dla jakiegoś biznesu strony, czy powiedzmy ta, ta strona jest takim pobocznym, aczkolwiek niezbędnym czynnikiem w naszym biznesie, no to, to czemu nie, oczywiście jak najbardziej tak. Natomiast straszliwie irytują mnie takie komunikaty w stylu właśnie kup mój kurs, nauczę cię, jak robić super strony i zarabiać na tym nie wiadomo ile pieniędzy. No, zastanówmy się teraz, czy chcielibyśmy płacić komuś, kto na czterogodzinnym kursie nauczył się, nie wiem, mechaniki samochodowej, tak? Czy zaufalibyśmy takiej osobie, która, która po prostu na podstawie jakiegoś tam kursu internetowego w cztery czy w pięć godzin, czy, czy nie wiem, w jeden dzień nauczyła się robić strony, no i teraz płacimy mu za to, aby zrobił profesjonalną stronę. No, myślę, że tutaj zastanowilibyśmy się, zanim wydalibyśmy własne pieniądze na tego typu usługę. I tutaj właśnie ja bardziej, bardziej jakby mam problem z tymi twórcami tych kursów, którzy budują takie poczucie zajebistości w tych kursantach niż, niż samo to, że, że ci kursanci gdzieś tam wychodzą na rynek, szukają i tak dalej. Bo, bo myślę, że to, to jest głównie gdzieś tam wina twórców tych kursów, którzy, którzy jakby no, zamiast realnie gdzieś tam pokierować tymi, tymi kursantami w taki sposób, aby oni zdobywali to doświadczenie, rozwijali się i budowali faktycznie to doświadczenie oparte o, o jakieś konkretne rzeczy, które wykonują, no to raczej jest tam taka komunikacja i taka narracja na zasadzie przerób ten kurs, będziesz super specjalistą i, i wszystko będzie pięknie, będziesz zarabiał dużo pieniędzy. Ja wiem, że to się lepiej sprzedaje i, i że, że pewnie dzięki tego typu komunikatom ta, ta sprzedaż jest dużo lepsza. Natomiast no też jeśli będziecie stali gdzieś tam przed wyborem kursu dla siebie, no to zwróćcie uwagę na to, czy, czy te obietnice w ogóle mogą być realne. Też jeśli będziecie gdzieś tam się zastanawiali nad wyborem kursu, no to dobrze jest właśnie porównać, co oferuje konkurencja, za ile, jak to wygląda tematycznie, no i też kto stoi za danym produktem, bo jeśli widzicie, że jest to osoba, która powiedzmy ma jakieś pojęcie o tym, co, co robi, co przekazuje, no to, to fajnie, to, to myślę, że można takiej osobie zaufać. No i też pod, pod kątem tych obietnic, czy, czy te obietnice są realne do spełnienia, czy to jest właśnie obietnica typu w cztery godziny nauczę cię, jak zarabiać super strony i generować tam ileś tysięcy zysku w ciągu miesiąca, bo i z takimi komunikatami się spotykałem, no a <laughs> jak wiemy, raczej jest to totalny bullshit, a nie jakaś tam konkretna obietnica, konkretne zapewnienie, które będziemy w stanie zrealizować po, po przerobieniu takiego kursu. Dajcie znać też, jak to wygląda z Waszej perspektywy, czy może korzystaliście z tego typu kursów, co Wam się tam podobało, co Was zaskoczyło tak negatywnie, z czym mieliście problem, a może sami tworzycie takie kursy i macie gdzieś tam jakieś własne doświadczenia. Bardzo chętnie bym o tym poczytał i wymienił się tymi doświadczeniami. Napiszcie więc albo w komentarzu, albo gdzieś w mediach społecznościowych, co o tym sądzicie i jakie doświadczenie mieliście z tymi kursami. A na sam koniec zrobimy małe lokowanie produktu, bo tak jak już wspominałem, wydałem zarówno kurs online, jak i książkę. Na, pod koniec ubiegłego roku wyszła moja książka Rób WordPressa Lepiej. Jest to taka pozycja dedykowana dla osób, które mają już jakiekolwiek doświadczenie z WordPressem, czyli jeśli już coś tam sobie robisz, masz stronę na WordPressie i chcesz poszerzyć tą wiedzę i iść bardziej w stronę takiego profesjonalnego tworzenia y, stron, no to wtedy polecam tą książkę. Wszystkie szczegóły znajdziesz na maciejkuchnik kropka p l łamane na książka. Tam znajdziesz fragmenty treści oraz wszystkie szczegóły dotyczące książki. Książka jest dostępna zarówno w formie papierowej, jak i w formie elektronicznej. Oczywiście e-booka otrzymujesz od razu po zakupie, a książka przyjeżdża do Ciebie albo kurierem, albo paczkomatem, w zależności od tego, jaką opcję wybierzesz. A jeśli chodzi o mój kurs, to jest taki kurs, który pozwoli Ci zoptymalizować, przyspieszyć swoją pracę z WordPressem, ponieważ w tym kursie uczę, jak wykorzystywać konsolę i S S H do pracy z WordPressem, dzięki czemu możesz bardzo dużo czasu odzyskać tak naprawdę na takich codziennych czynnościach, które musimy wykonywać przy WordPressie. Mam tu na myśli jakieś migracje między serwerami, przerzucanie plików i tak dalej. Zresztą wszystkie szczegóły dotyczące tego kursu możesz zobaczyć na stronie maciejkuchnik kropka pl łamane na kurs. Tam wszystko przeczytasz, wszystkiego się dowiesz. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że ten czas poświęcony na drugie nagranie, na drugie podejście nie będzie czasem zmarnowanym i że finalnie jakość tego odcinka będzie lepsza i że będzie Ci się go lepiej słuchało, a w zasadzie powinienem powiedzieć, że lepiej Ci się słuchało, no bo kończymy już ten odcinek. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym tygodniu. Cześć!